Hej, to nie twoje!
Wygląda na to, że pokusa podbierania cudzych rzeczy okazała się silniejsza od ciebie. Spłać swoje długi, a puszczę to w niepamięć. Głowa do góry! To już się więcej nie powtórzy.
A świeża krew. Mam nadzieję, że wiesz, jak się zachować.
O ty mały! Wygląda na to, że pokusa podbierania cudzych rzeczy okazała się silniejsza od ciebie.
Jaką broń wolisz? Ja preferuję małe szybkie ostrza.
Spłać swoje długi, a puszczę to w niepamięć.
Tak, bardzo lubisz to powtarzać. Dobrze wiesz, że lubię młoty i topory.
Może i jesteśmy okrutni, ale nie tolerujemy tu złodziejstwa.
Może są nieco za wolne? Mógłbym wyprowadzić cios, zanim w ogóle się zamachnie.
Jeśli tym się właśnie parasz, lepiej dołącz do szumowin z pękniny.
Wypróbujmy tego
Motłochem. Hej, to nie...
Smira, kradną!
Wygląda na to, że pokusa podbierania cudzych rzeczy okazała się silniejsza od ciebie. Spłać swoje długi, a puszczę to w niepamięć. Tutaj lepiej być ostrożnym. Można przez przypadek rozsierdzić niewłaściwą osobę.